Każdy z Was pewnie słyszał o Księdze Rekordów Guinnessa. Jest to zbiór przeróżnych rekordów, od najdłuższego biegu bez przerwy po wchodzenie po schodach na głowie. Jeśli pomyślisz o jakimś wyzwaniu, które można wykonać, najpewniej ktoś już to zrobił i znalazł się w Księdze Rekordów Guinnessa. Dziś przedstawimy Wam dziesięć najdziwniejszych rekordów, które zostały zapisane w owej księdze. Ale jeszcze zanim zaczniemy, będzie nam bardzo miło, gdy zasubskrybujecie nasz kanał, ponieważ robi to zaledwie jeden procent oglądających, a to nas bardzo motywuje do dalszej pracy. A teraz już możemy przejść do rekordów. Największy masowy ślub w więzieniu. Więzienie Carandiru w brazylijskim São Paulo zasłynęło przede wszystkim tym, że w latach dziewięćdziesiątych było miejscem masakry, podczas której strażnicy więzienni zabili sto jedenaście zbuntowanych więźniów, protestując przeciwko niehumanitarnym warunkom, w jakich byli przetrzymywani. Głośno o placówce zrobiło się też czternastego czerwca dwutysięcznego roku, jednak tym razem z pozytywnego powodu, bowiem wówczas w Carandiru odbyła się największa ceremonia ślubna zorganizowana w zakładzie karnym. Wziął w niej udział sto dwadzieścia par. Ślub ze swoimi ubranymi na biało wybrankami wzięli jednocześnie odziani w paski więźniowie. Najwyższy rower świata. Oto jeden z rekordów pobitych przez Polaka. Adam Zdanowicz z Białegostoku w ramach akcji Śmieci dla jednego, skarb dla drugiego stworzył z pomocą uczniów szkoły podstawowej numer czterdzieści trzy najwyższy rower na świecie mierzący siedem przecinek czterdzieści jeden metra. Dotychczasowy rekord wynosił sześć przecinek piętnaście metra. Jeżdżący na dwóch kołach rower w kształcie choinki powstał przez blisko miesiąc z kawałków starych pojazdów porzuconych w Białymstoku. Podczas prezentacji dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku Adam Zdanowicz w przebraniu świętego Mikołaja przejechał nim ponad sto metrów na parkingu stadionu miejskiego. Oczywiście na rower musiał się dostać za pomocą podnośnika, a podczas przyjazdu był zabezpieczony liną. Największa kula zrobiona z ludzkich włosów. W mieście Cambridge w amerykańskim stanie Ohio trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zaprezentowano nowy rekord Guinnessa na największą kulę z ludzkich włosów. Jej autorem jest Steve Warden. Jego włochate dziecko o imieniu Hoss waży sto dwa przecinek dwanaście kilograma, czyli ponad dwadzieścia pięć kilogramów więcej niż poprzedni rekordzista. Warden prowadzi salon fryzjerski w Blockers, w którym za namową swoich dzieci przez trzynaście lat zbierał obcięte włosy klientów, by utworzyć z nich kulę na tyle wielką, żeby pokazano ją w filmie Ripley Believe It or Not. Ostatecznie znalazła się ona w muzeum Ripley Believe It or Not w Orlando i w Księdze Rekordów Guinnessa. Największa kolekcja skamieniałych kup. Jedni zbierają znaczki, inni pocztówki, a jeszcze inni koprolity, czyli skamieniałe produkty przemiany materii. Amerykanin Froch Franzen podkreśla, że stanowią one ważne wskazówki co do tego, jak żyły zwierzęta miliony i setki tysięcy lat temu. Właśnie Franzen został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako posiadacz największej kolekcji skamieniałych kup, liczącej tysiąc dwieście siedemdziesiąt siedem egzemplarzy. Od dwa tysiące czternastego roku prowadzi internetowe Pozeum, czyli Muzeum Kup. Wśród jego eksponatów znajduje się również największa kupa największego zw-, zwierzęcia mięsożernego w historii Ziemi, Tyranozaura Rexa. Odnaleziony w południowej Dakocie nazwany Barnum, koprolit waży jedenaście przecinek sześć kilograma i pochodzi sprzed około siedemdziesięciu do sześćdziesięciu sześciu milionów lat. Najdłuższe oglądanie tego samego filmu. Najnowsza część przygód Spidermana była rekordowa pod wieloma względami. Zaskakującym wyczynem może się poszczycić także pewien fan Człowieka Pająka, Amerykanin Remio Alanis. To dlatego, że obejrzał on Spidermana No Way Home w kinach aż dwieście dziewięćdziesiąt dwa razy między grudniem dwa tysiące dwudziestego pierwszego a marcem dwa tysiące dwudziestego drugiego, co zajęło mu łącznie siedemset dwadzieścia godzin i kosztowało go trzy tysiące czterysta tysięcy dolarów. Jest to rekord Guinnessa w oglądaniu tego samego filmu. Nie był to jednak pierwszy rekord Alanisa, bowiem wcześniej widział on Avengers Endgame w kinach sto dziewięćdziesiąt jeden razy. Potem pobił go Arnold Klein z dwieście czteroma seansami filmu Camelot rozdział pierwszy. Warto nadmienić, że do tego, by każdy seans został zaliczony, przy biciu rekordu trzeba obejrzeć w kinie cały film z napisami bez przerw na toaletę czy zerkania w telefon. Musimy też przedłożyć sędziom nie tylko zdjęcie z kina i bilet, ale też pokwitowanie od obsługi kina, że nie oszukiwaliśmy. Najwięcej skoków na skakance na siedząco. Skakanie na skakance to bardzo dobry trening i potrafi mocno zmęczyć, szczególnie jeśli nie wybijamy się ze stóp. Niemiecka akrobatka Anika Sturch siedemnastego czerwca dwa tysiące szesnastego roku podczas włoskiego programu Lo Show Day pobiła rekord Guinnessa w skakaniu na skakance na siedząco z wyprostowanymi nogami. W ciągu minuty wykonała w ten sposób aż sto osiem skoków przez skakankę. Oczywiście każda próba była zaliczana, jeśli Sturch przerzuciła linkę zarówno nad głową, jak i pod całym ciałem. Wybicie się z pozycji siedzącej, a w zasadzie półleżącej jest oczywiście o wiele trudniejsze niż z samych nóg na stojąco. Tryskanie mlekiem z oka na odległość. Posiadanie takiej umiejętności jak dalekie strzelanie płynami z oka, które oczywiście wlewa się najpierw przez nos, nie jest raczej specjalnie przydatne, ale na pewno zaskakuje. Jak na razie wciąż przoduje w tym Turek Iker Yalmaz. Pobił on rekord Guinnessa w wytryskaniu mlekiem z oka na odległość, osiągając dwieście siedemdziesiąt dziewięć i pół centymetra. Udała mu się ta sztuka w jednym z hoteli w Stambule pierwszego września dwa tysiące czwartego roku. Najwięcej metalowych prętów zagiętych na głowie. Jeśli ktoś nie grzeszy inteligencją, a czasami mówi się do takiej osoby mało kulturalnie, że ma zakuty łeb, wygląda na to, że o rosyjskim strongmanie Aleksandrze Muromskim można powiedzieć tak dosłownie. Muromski dziewiątego maja dwa tysiące piętnastego roku w rosyjskim mieście Orzeł pobił rekord Guinnessa względem największej liczby metalowych prętów zagiętych na głowie. W ciągu minuty uda-, udało mu się zagiąć aż dwanaście prętów. Mężczyzna musiał przełamywać pręty pod kątem dziewięćdziesięciu stopni przy pomocy samych rąk, na niczym niezabezpieczonej głowie. Pręty te musiały mieć minimum jeden przecinek dwa centymetra średnicy i wagę przynajmniej pięćset czterdzieści gramów. Rosjanin wcześniej pobił też inne rekordy. W ciągu dwudziestu pięciu sekund zgiął sześciometrowy pręt w taki sposób, że zmieścił go do walizki i w trzydzieści sekund zawinął w coś w rodzaju rulonu trzy patelnie jednocześnie. Człowiek pokryty największą liczbą pszczół. Bardzo ciężkie odzienie załatwia Sobie pewien Chińczyk, pszczelarz Gao Bingao. Chciał pokryć się największą liczbą pszczół, ponieważ chciał poczuć, że żyje. dwudziestego siódmego maja dwa tysiące piętnastego roku w ciągu czterech i pół godziny umieszczono na nim aż jeden przecinek jeden miliona pszczół, które łącznie ważyły aż sto dziewięć i pół kilograma. Mężczyzna pod płaszczem z pszczół miał na sobie całą bieliznę, a w ustach trzymał zapalonego papierosa, po to, by dym odstraszał owady od ust i nosa, co pozwoliło mu swobodnie oddychać. By zachęcić pszczoły do siadania, do jego ciała przyczepiono wcześniej kilkanaście królowych matek. Bingao został użądlony dwa tysiące razy, a po wszystkim od razu zanurzył się w wodzie, by schłodzić nagrzane ciało i złagodzić stan zapalny. Ostatecznie jednak udało mu się pobić rekord Guinnessa, należący wcześniej do innego Chińczyka, który miał na sobie osiemdziesiąt pięć przecinek trzy kilograma pszczół. Wchodzenie po schodach na głowie. Niektórzy mają zadyszkę, wchodząc na drugie piętro po schodach. Tymczasem są też tacy, którzy przemierzają schody nie na nogach, ale na głowie. W takich niebezpiecznych akrobacjach specjalizuje się chiński atleta Li Longlong. W styczniu dwa tysiące piętnastego roku podczas kręcenia programu C C T V GuinnessWorldRecords Special Long Long pobił swój własny rekord Guinnessa wchodzenia po schodach na głowie, na którą nałożono miał gąbkę i w ten sposób pokonał trzydzieści sześć stopni schodów. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Przypominamy o subskrypcji i widzimy się w kolejnych filmach.